Piva. Koli me to budi, ti bi tila znati, u more bi skoči, bi visla na kaplja. Ka u podne dojdeš, ti razladi tilo, milova te ljubi po bedrima štrapja, zapliča ti kose uzbunija bilo. Ni zlata, ni srebra kuća moja nima, tek mi bokun zemlje od dida je osta, a i on je viruj samo gola stina, za proživi život od svagdašnjeg posla. Ka bi lipost tvoja meni urez bila, med zvizde bi pošal, svu noć za te sjati, jutrom bi ka slavić poza kućom piva. Koli me to budi, ti bi tila znati, u more bi skoči, bi visla na kaplja. Ka u podne dojdeš, ti razladi tilo, milova te ljubi po bedrima štrapja, zapliča ti kose uzbunija bilo. Ka bi lipost tvoja meni urez bila.
I know it's late. I know you're weary. I know your Don't include me. Still, here we are, both of us lonely, longing for shelter, for all that we see. Why should we worry? No one will care. Look at the stars, so far away. We've got tonight. Who needs tomorrow? We've got tonight, babe. Why don't you stay? Deep in my soul, I've been so lonely. All of my hopes faded away. I've longed for love like everyone else does. I'll keep searching even after the day. So there it is. I said it all, and here we are. What do we say? We've got tonight. Who needs tomorrow? We've got tonight, babe. Why don't you stay? I know it's late. I know you're weary. I know your plans don't include me. Still here we are, both of us lonely, ever so lonely. We've got tonight. Who needs tomorrow? Let's make it last. Let's find a way. Turn out the lights. Come take my hand. We've got tonight, babe. Why don't you stay? Oh, shine We've got tonight. Who needs tomorrow? Let's find a way. Turn out the lights. Oh, take my hand. We've got tonight. Why don't you stay? We've got tonight. Who needs tomorrow? Let's make it last. Oh, let's find a way. Light, turn out the light, turn out the light, turn out the light.
Venus must have heard my plea. She has sent someone along for me. I have waited a long, long time for somebody to call mine, and at last he's come along. Baby, oh, nothing can go wrong. We meet every night at 8, and I don't get home till 8. I say to myself each day, baby, oh, long, long live love. True love must be the greatest thing. I know now I sing a sing of the moon and stars above. How I love to be in love. We meet every night at 8, and I don't get home till 8. I say to myself each day, baby, oh, long, long live love. Now of one thing I'm more than sure. Since love come, I don't want more than to kiss him every night. Makes everything alright. We meet every night at 8, and I don't get home till 8. I say to myself each day, baby, oh, long, long live love.
We meet every night at 8, and I don't get home till late. I say to myself each day, baby, oh long, long live love. Long, long live love.
One day at a time, sweet Jesus. I'm only human. I'm just a woman. Help me believe in what I could be and all that I am. Show me the stairway I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus. Tomorrow may never be mine. Lord, help me today. Show me the way, one day at a time. Do you remember when you walked among men? Well, Jesus, you know, if you're looking below, it's worse now than then. Cheating and stealing, violence and crime. So for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus.
Tomorrow may never be mine. Lord, help me today. Show me the way. One day at a time.
The sky isn't always blue. The sun doesn't always shine. It's alright to fall apart sometimes.
Idziesz ze mną na bal. Chodź, chodź, chodź.
Co za dziewuchy!
No ja jestem ubrana.
Ja nie wiem, co wy się wygłupiacie.
Ja jestem
Puszcza mnie do domu, bo idę się ubrać.
Trzymaj go! Jeszcze zdjęcie mu zrób. Tu możesz też zrobić, jak chcesz. No. Na długość mogłem nawet te mniejsze, bo się lepiej układa.
Od krawata zacząłem, to już dobrze.
Tak, właśnie chciałam o te długie, tak, bo tak się... Wiesz co jest
Stawiamy butelki na stół. Idą. Butelki idą na stół.
Tutaj mamy.
U nas jest
Słuchaj, i tamte kubeczki tam? Czy nie?
Jeju.
On ma twarz do czapki, słuchajcie, a nie czapkę do twarzy.
Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór Państwu.
Serdecznie witam wszystkich członków tych rzeczywistych koła absolwentów. Gorąco Was witam i pozwólcie, że w Waszym i własnym imieniu serdecznie powitam organizatorów tej eskapady zagranicznej i jednocześnie zarząd koła absolwentów ekonomistów,
I nie tylko.
czyli rodzinę Pawlaków, Mikołajczaków. Tak, proszę Państwa, to wszystko tak przemyślane.
Przemyślane.
Szczególnie gorąco chciałbym powitać tutaj kolegę Gustawa,
Wtedy ja się dosyć spaliłem, po co ty mnie jeszcze gorąco witasz?
honorowego prezesa, który temu wszystkiemu dał początek. To wszystko, co się tutaj dzieje, to są przecież twoje korzenie.
Tutaj nie.
Gdybyś ty w tym był słaby...
Co do
Nie.
O korzeniu prezesa to nie tobie się wypowiadać, kapitanie.
Tak, ale ja widzę, co się wokół niego dzieje, to wnioski też poprawne potrafię wyciągać, także. Słuchajcie, cieszy się prezes honorowy uznaniem nie tylko członków waszego koła, ale również i kół zaprzyjaźnionych, między innymi samochodziarzy.
Brawo samochodzie.
W imieniu samochodziarzy sądzę, że przy aprobacie wszystkich członków tutaj zespołu kół ekonomicznych
Ty, Waldek, Waldek, odwróć się w tamtą stronę.
wręczę symboliczną koszulkę z naszego zjazdu, teraz, który odbył się tydzień temu, na pamiątkę współpracy, dobrej współpracy.
Tam, na wręczenie nagrody.
I tak, jest czerwona, sądzę, że czerwony kolor cię raził nie będzie.
Nie, ja nie mam tyle do
Nie. <laughs> Tak.
Zaraz ja założę tą koszulkę.
Gdybyś nie miał,
Pokażemy.
No założę ją, daj mi.
jeżeli by rozmiar... O, a tutaj jest jeszcze
To jest taka
Nie,
czwarty zjazd techników
płachta na byka.
dziękuję, Januszku.
samochodowych.
Płachta na byka. Tak
No to czerwone robić, a potem nie.
Myślisz, że ja to robię? Kapitan to dzisiaj.
Ciotka Klotka.
Kapitan to dzisiaj wiedzie tu prym, nie ja.
Zaraz się przebierzemy.
Ja mu sekunduję.
Nie ma jeszcze naszych kierowców.
Nie.
A druga połowa?
A kąpie się jeszcze.
Kąpie się,
Poszedł do dziewczyny.
Mówi, że nadżerka mu dokucza i nie wie, czy przyjdzie.
Więc
Przekażę.
Przekażesz, że serdecznie witamy i serdecznie Wam tutaj w imieniu wszystkich dziękuję za to, że szczęśliwie nas tutaj wozicie, że i potraficie się wdrapać na najwyższe szczyty i zniżyć, prawda, do tych tutaj najniższych punktów. To wszystko dzięki Wam poznajemy, za to Wam serdecznie dziękujemy.
Brawo.
Z której na pewno wszyscy będziemy zadowoleni. Nawet jak są jakieś niedociągnięcia, które zawsze się zdarzają, to generalnie nie będzie osób niezadowolonych. Jak mamy Wam podziękować? Powiedzcie. Wieczorek już pożegnany, więcej się w takim gronie pełnym nie spotkamy.
W autobusie.
Co mamy wam? Tobie śpiewałyśmy chociaż, że pocałujcie czy coś tam. A Halince jak mamy dziękować?
Wymyślimy coś.
Halinka.
Pomyślamy. Pomyślamy.
Tak.
Musimy wycałować. O właśnie.
Zdrowia.
I to, co moja sympatyczna koleżanka, prawda, podróży tutaj przed chwilą powiedziała, można by mnożyć, można by pogłębiać.
Dlaczego tak?
Jeżeli by można tak przybliżyć te zwyczaje morskie, właśnie jak to się ten toast
Teraz niech wypiją, kapitanie, wypiją, będziemy gadać.
Nie, Leszku, właśnie.
Zdrowie.
Tak, więc wznosi się taki krótki toast. Kapitan zawsze patrzy na te dziewczyny, w oczy zagląda i mówi, za ten wspólny okres.
I jeszcze
Tak jest.
Zdrowie. I jeszcze dłużej.
Sto lat, sto lat, sto lat.
100 lat, 100 lat.
Panowie, panie nie rozchodzić się. Panowie na same
Zdrówka, no i zadowolenia.
I wycieczek, wycieczek jak najwięcej. Dziękuję bardzo.
Patrzcie, patrzcie, brawo! Danusia!
Dziękuję serdecznie. Dziękuję.
Wszystkiego co najlepszego.
Zdrówka, szczęścia,
Trzymać naczynia.
Trzymaj naczynia.
Dziękuję.
Tak, tak.
Nie lejemy tego?
Ja 35.
O, żarłoki, kolacji nie
Ja już nie mówię, że kiedyś było tak,
Ja.
Same Natali, do tego drinka. Nie ma Chodź Natalka, chodź. Tu są wszystko szklanki, chodź.
Ale ciężko.
Wojtek tańczy, nie stań mi kołkiem!
Wojtek, wie pan co?
Jeszcze trzeba było kolację.
Wojtek wie co robi, nie jest trzeźwy. Po tym drink.
Muszę tych najbardziej głodnych nakręcić.
Tak, patrz.
Ładnie w tej koszulce.
Cześć, panie absolwencie!
Czasami trzeba się poczaić. Oj, przepraszamy bardzo. Rozrabiamy.
Jak się da?
Jak się da, to się zrobi.
Przepraszam.